Weźmy tą kamerę jeszcze trochę niżej.
Co, a co, myślisz na, na brzuchy, żeby było widać?
No nie, nie tak nisko, kurwa, no.
No przecież to było tylko kurwa o centymetr niżej, no to jest.
Zobacz, teraz jest git. O.
No co to za różnica jest?
<laughs>
Przecież to jest tak film pierwszy, najpierwszy.
Masz rację, masz rację.
No, no to gramy w milionerów. Kochani moi, dzisiaj będziemy popisywali się naszą wiedzą na temat wszelkiego świata.
Serdecznie. <laughs> Szanowni, szanowni państwo. Ej, poczekaj, poczekaj, poczekaj. Jeszcze jedna rzecz, jeszcze jedna rzecz. Weźmy jeszcze tylko sobie poogarniajmy, stary, żeby kamera lepiej wyglądała, bo my tu nic nie, nie pobawiliśmy się ustawieniami, a to jest tyle fajnych funkcji. Zobacz.
No nie nagramy tego dzisiaj, nie?
Zobacz, ale zobacz, zobacz, równowaga bieli, widzisz.
No przesuń się tam, przesuń się tym całym dupskiem.
Nie, nie, nie.
No przesuń się dupskiem tam.
No, no daj mi chwilę, no kurwa. Ja cofnę tak jak było.
Przesuniemy to biurko w test. Ale chłopie, no przesuniemy te biurko tak. Czemu Patty Mat nie gra?
Nie, no teraz jest chujowo. Teraz to wyglądamy kurwa, jakbyśmy tu przez przypadek byli, nie?
No co ty chcesz? Ale przecież nie było tego, przecież to było prześwietlone w p***u, a teraz trochę lepiej. I przeniesiemy, o, trochę tego damy tu. Dobra, jest zajebiście. Co?
Szanowni Państwo, <laughs> kochani moi.
<laughs> Kochani moi, dzisiaj będziemy grali w milionerów. Start.
Start. Dobrze, szanowni Państwo, <laughs> pierwsze pytanie. Jeżeli kładziemy kartę
Na sto to i kaw.
na sto to i kaw, kurwa,
No. <laughs> Dobra.
i widzisz.
Na krzesło, na taboret, na stół, na ławę.
Jeżeli kładziemy kartę na stół, to kawę na ławę.
Kawę na ławę, wiadomo.
Na A F.
Na aw.
Tak.
Jesteś pewny? Definitywnie? Ja również.
Definitywnie na sto procent. No i szanowni Państwo, milion złotych dzisiaj wygramy.
Uważam, że to jest tak. No. Któremu parafia to?
Ksiądz, któremu podlega parafia, to
Proboszcz.
proboszcz. Ksiądz proboszcz.
Tak.
Ej, dobrze jesteśmy.
No.
Myślisz, że jesteśmy teraz lepsi niż w technikum?
Mój drogi, my po prostu jesteśmy turbo inteligentni.
A, a mi się kola skończyła. Pójdę, pójdę po kolę może, co?
No dobra, no.
A gdzie masz kole?
No dobra, to idź po kole.
Gdzie masz kolę?
Plan był taki, że mnie nie musiał tutaj nic przestawiać, nie?
Ej, zostajesz sam, stary. Prowadź odcinek, ja idę po kolę.
Mm, mogę, no ale no nie mogę teraz grać dalej. No dobra.
Nie, no to...
No to ja powiem po prostu, jak tutaj się miało ten.
Stary, ale masz swoje pięć minut.
Tak, to jest moje najważniejsze pięć minut.
<laughs> Jak u Friza.
Idziesz po tą kolę czy nie? <laughs> No to, to, co ja mogę wam powiedzieć? No miało być tak, że ustawiam to raz. Co? W lodówce. Jest godzina nie wiadomo która. Jest godzina osiemnasta dziewięć. Yy, zac- zaczęliśmy o szesnastej. To jest yy, nasze pierwsze pięć minut nagrania.
Oj, ej, zobaczę tylko, czy się nagrywa, dobra?
Wróciłeś? Przecież się nagrywało już przed chwilą, no to czemu miałoby się teraz nie nagrywać?
No nie wiem, no więc mam nerwicę. <laughs> Wracamy do programu.
Ile miesięcy to pi kwartat?
Ile miesięcy to pi kwarta? <laughs> Kwartał, dobra, kwartał to yy, trzy miesiące, nie?
<laughs> Kwartał? No ale nie ma takiej odpowiedzi.
<laughs> Ile miesięcy to pi kwartał?
No jakiegoś polskiego słowa, do jakiegoś polskiego znaku tam brakuje, nie?
Dobra, czekaj. Co może być? Pią, pię, pięć, pięć?
Pięć miesięcy? Ile pięć kwartałów?
Ile, miesie ile miesięcy to pięć kwartałów?
Czyli razy trzy, no czyli piętnaście byśmy musieli odpowiedzieć.
No dawaj. K***a, tym jesteśmy dobrzy, stary.
O! Ale będzie problem, jak się zaczną te pytania takie już trudniejsze i tam nie będzie wiadomo, o co oni pytają, nie?
Tak, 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 no. Według teorii korpus, korpuskularnej wiato jest zdumienie.
Korpuskularnej. Zdumieniem.
Atomów, elektronów korpuskularnej, mój drogi.
Atomów, elektronów, fotonów, neutronów.
Mówi ci to coś?
Korpus. Wiesz.
Szczerze powiedziawszy, to mi nie mówi to ani słowa, nie? Nawet nie wiem, do, do czego mógłbym to przykleić.
Słuchaj, możemy się zastanawiać tyle, ile chcemy, najwyżej się zrobi cięcie, nie?
No wiadomo, ale nie, mówi ci to coś w ogóle, stary, tak tak?
Teoria korpuskularna.
Tak, no. No mi to nie mówi nic, nie?
No mi też nic.
Jakbym miał coś strzelać, no to wiadomo, no to musi być coś z fizyki albo z chemii, nie?
A co to są fotony?
Fotony to są y, cząsteczki światła, mój drogi.
To może to.
Ale no jeżeli, jeżeli mamy atomy, elektrony i neutrony, no to są y, części atomu, czyli więc, czyli w, w te fotony można by było wykluczyć drogą dedukcji, no bo nie są elementem, yy, wiesz, yy, atomu.
Chcemy dodać czwarte koło ratunkowe, że dzwonimy do jakiegoś ziomeczka?
Możemy, śmiało.
Może zadzwonimy do Lodzia, co?
Dobra, no to dzwoń do Lodzia.
Dzwonimy do Lodzia. On wie, że nagrywamy.
Yy, tak, korzystamy teraz z czwartego koła ratunkowego.
Zadzwonimy do członka kopalni czipsów, który doszedł w sezonie drugim.
Ale to nie, to w sumie możemy ten, że tutaj jest telefon do przyjaciela, no to my tutaj dzwonimy do telefonu przyjaciela.
Mhm. On na do kurwa koła chcesz zużyć?
No jak dwa koła? No to jest jedno koło, no nie będzie drugiego koła, to nie będzie, nie robimy, nie ułatwiamy sobie, że mamy czwarte koło.
Ale... No ale on nam tu powie, jaka jest odpowiedź.
No ale to nie patrz na to, nie, nie, nie wiemy jaka to jest, no.
Już widzę.
No to po co tam patrzysz?
<laughs> Kurwa, no dobra.
Ja tu zasłonię nam, o, nie będziemy wiedzieli. No dzwoń do Lodzia. <laughs>
No ale ja no nie mogę na to nie spojrzeć, no.
No a przecież ja nie będę ci pokazać, ja ci nie pokażę.
Co, i niby nie spojrzysz? No to trzymaj tam tę rękę.
No dobra, no to ja trzymam, no. <laughs> Ja P D. A mogę jakąś kartkę?
Zobaczcie, tu Lodzio.
O, mogę... Siema. O, jak pięknie.
Lodzio! Lodzio, słuchaj, jesteś?
O, zgasło.
Su- Według teorii korpuskularnej wiato jest strumieniem atomów, elektronów, fotonów czy neutronów.
Eee.
Oczywiście, że neutronów.
A jesteś pewny?
Nie.
Kur... fotonów!
Fotonu.
Lodzio! <laughs>
Po mi się byłoby tu tak wymądrzeć?
To na tyle w tym odcinku, do zobaczenia, cześć.
No.
Zostawcie suba, zostawcie kciuka, subskrybujcie.
Koniec tej szopki.